Blisko trzystu zawodników z czterdziestu pięciu klubów z całego kraju wzięło udział w Pucharze Polski seniorów i juniorów w Taekwondo, który zorganizowany został w Centrum Turystyczno-Sportowym w Nowej Rudzie Słupcu.
Rozgrywany jest tu Puchar Polski w Taekwondo w kategorii juniora i seniora. Są to zawody cykliczne rozgrywane w Nowej Rudzie od czterech lat. Jest to kwalifikacja do Mistrzostw Polski seniorów. Rozgrywane są to konkurencje technik specjalnych, układów i walk. Dla zawodników przewidziane są medale za pierwsze, drugie, dwa, trzecie miejsca oraz dla najlepszego zawodnika i zawodniczki puchar i też jest klasyfikacja klubowa, gdzie kluby otrzymują też puchary. Organizatorem Pucharu Polski jest klub Taekwondo Nowa Ruda. Wspomaga nas Urząd Miejski w Nowej Rudzie i Starostwo Powiatowe w Kłodzku.
Ten turniej, ten Puchar Polski jest turniejem kwalifikacyjnym do reprezentacji Polski, która weźmie udział w Mistrzostwach Europy, które odbędą się w Chorwacji w tym roku w Poreczu. Są wszyscy kandydaci, którzy ubiegają się o pozycję w tej kadrze, zarówno w grupie seniorów, jak i juniorów. Są też wszyscy czterej trenerzy kadry narodowej, którzy obserwują bacznie zawody, żeby uzupełnić ranking o wyniki, które zostaną tutaj osiągnięte.
Jeżeli chodzi o kadrę mężczyzn, trenowanie troszeczkę inaczej wygląda jak trenowanie kobiet, chociaż ja w klubie mam więcej kobiet, aczkolwiek mężczyźni są bardziej wymagający od, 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 od kobiet, więc tutaj mamy kilkunastu juniorów, którzy mają szansę wystartować w tym roku na Mistrzostwach Europy. Jest kilku zawodników, którzy już z nami byli na poprzednich zawodach w poprzednim roku, więc na razie zaczęły się tylko walki dziewcząt, więc po układach dopiero jesteśmy, więc jeszcze nie mamy obrazu całego wyniku zawodów. Każdy zawodnik ma swój dobry albo zły dzień. Zdarzają się sytuacje, nawet najlepszym, danego dnia być w kiepskiej formie psychicznej, ale staram się ich mo- mo- pozytywnie motywować. Przypominamy im te dobre chwile, wskazujemy na dobre cechy, nie patrzymy na te słabe, tylko szukamy tych pozytywów. Wiemy, jakie, jaki mają potencjał, jaki mają poziom, trzeba tylko po prostu ich zmotywować i pobudzić do walki.
Jest to bardzo, bardzo długa e, historia. E, ja rozpocząłem treningi w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku. E, zakończyłem karierę sportową, bo tutaj o sporcie mogę mówić w dwa tysiące trzynastym roku. E, w ciągu tego okresu E, udało się zdobyć sześć tytułów mistrza, mistrza świata, dwadzieścia mistrzostw Europy, e, dwadzieścia pięć razy Mistrzostwo Polski. E, tutaj Mistrzostwa Polski zarówno w walkach, jak i e, układach, natomiast Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata tutaj tylko w konkurencji e, układów. Były inne oczywiście też medale i w walkach e, różnego koloru, ale o tych tytułach, jeżeli mówimy, to tutaj w układach. E, Ja myślę, że ogólnie w sporcie, w sztukach walki, jeżeli się z kobietami pracuje, to trzeba e, no, być cierpliwym, wytrwałym. Poza tym, że trzeba oczywiście ciężko pracować e, i to zarówno męska, jak i żeńska e, kadra. Te osoby muszą bardzo ciężko pracować, systematycznie pracować. No, praca z kobietami jest specyficzna, trzeba mieć odpowiednie podejście tutaj, żeby umotywować daną osobę do e, dobrego startu. Póki co mogę powiedzieć, że tutaj razem z trenerem Jackiem Łuniewskim prowadzimy tą kadrę. Udaje nam się e, dobrze współpracować. Myślę, że obie strony są zadowolone, a na pewno wyniki po ostatnich Mistrzostw Europy w Hiszpanii świadczą o tym, czy też dowodzą, że, że ta praca idzie we właściwym kierunku, a nasze wybory, jeżeli chodzi o skład, również są trafne.
Walka aranżowana to jest bardzo ciężka konkurencja. Nie wiem, czy nie jedna z najcięższych w sumie w taekwondo.
My we dwie właśnie ćwiczymy też w parze razem i dlatego też chciałyśmy razem zrobić walkę aranżowaną.
Dużo jest rzeczy, które no, raz wyjdą, raz nie wyjdą. Trzeba zrozumieć, co jest nie tak, żeby no, poprawić błędy.
Zawsze jakieś są wzloty i upadki oczywiście, ale jakoś dalej się trenuje i i jest coraz lepiej.
Tak. Trener coś tam zawsze powie, więc to...
Pomoże.
Dokładnie.
To jest mój pierwszy medal w tej kategorii. Od dwóch lat już dawno tutaj nie wygrałem i bardzo fajnie. No, chłopaki też robili bardzo dobrze. Najbardziej się liczy jednak taka technika, rytm, żeby robić jednostajnym rytmem, żeby była też siła, bo jeśli ktoś robi technicznie bez siły, to od razu ma odejmowane punkty za brak siły. To jest wiele składowych, ale myślę, że najważniejsze tutaj jest technika oraz rytm, tutaj było przeważające. Zawody to zawsze jest fajna atmosfera, jak rywalizujemy z tymi chłopakami, to potem razem siedzimy, gadamy, więc jest to taka zdrowa sportowa rywalizacja tylko.
Ostatnimi czasy wystartowałam na Mistrzostwach Europy. Zdobyłam wtedy indywidualnie wicemistrzostwo w testach siły oraz wicemistrzostwo w drużynowych walkach. No i mistrzostwo w drużynowych testach siły. Przede wszystkim zaangażowanie i skupienie, bo bez tego po prostu nie ma, nie da rady. No i też samo zaparcie, bo jeżeli w pewnym momencie dojdziemy do swojego maksimum, no nie możemy przestać tylko brnąć dalej, bo inaczej nie będzie po prostu niczego tak naprawdę z tej pracy. Trener jest dla mnie taki jak drugi tato po prostu.